Zobaczmy, jak zrobić takie bąble w kształcie kłosów. Bardzo prosta metoda, a bardzo ładny ścieg. Jestem w miejscu, w którym chcę zrobić ten kłos i on będzie sięgał na 6 oczek w dół. Czyli tutaj mam kolumnę oczek prawych. Odliczamy 6 w dół. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu jest szóste oczko. Wbijam się w to szóste oczko i przeciągam włóczkę, naciągając ją tak, żeby sięgała do wysokości robótki, żeby ta pętla była taka dłuższa. I teraz wbijam się w oczko piąte. Tutaj jest piąte. Też naciągam. Czwarte. Oczywiście im wyżej idziemy, tym mniej naciągamy tą włóczkę. Drugie i pierwsze. Mam teraz 6 pętelek na drucie. One mają długość rosnącą, czyli ten jest najdłuższy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jak przy zamykaniu oczek, teraz ostatnią pętlę przełożymy sobie nad tymi pozostałymi. Wszystkie po kolei, czyli teraz znowu ostatnią, czwartą, trzecią, nie zabrała się, trzecią, drugą i pierwsza pozostaje. I tak powstaje nam taki kłos. Można sobie to ładnie wyrównać. I jeszcze raz. Przejadę do następnego miejsca, w którym będę chciała zrobić. Tutaj. I odliczam 6, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wbijam się i przeciągam włóczkę. Naciągam ją sobie ładnie, żeby ta pierwsza pętla była najdłuższa. I 5, czwarte oczko, trzecie, drugie i pierwsze, czyli pierwsze w sumie przerabiam normalnie. Mamy 6 pętelek i od końca przekładamy je ponad pozostałymi, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatni pozostaje. I w ten sposób mamy dwa bąble w kształcie kłosów.